To mów tak co siedem minut, żeby zmianę.
Utrzymajcie to! Podaniami! Natan, do bramkarza, do bramkarza. O! Aj, aj, aj. Wyjdź! Aj. No nie miałeś co, no. Spoko, dobra, no trudno. No bo cztery plus jeden. Kto? Jaki Bartek? Nie możemy dobierać! No to niech wchodzi! Dobrze, Wejger, biegnij! Aj, coś się nie klei ten skład na razie. No! Wejger zostaw! Lewy idę sobie do przodu. Natan, zostań z Pawlakiem. No masz lewego!
Poczekaj, poczekaj! Poczekaj, ja mu wytłumaczę, okej?
Już graj, wy! Cofnij do Pawlaka! Pawlaka masz!
Nie będę tu spędzał dwa razy więcej czasu.
Pawlak. Wystaw się lewy! Dobrze! Aj! Dobre, dobre podanie. Oj.
No właśnie, no to mówię.
Dobrze, lewy. No pomóżcie mu, pomóżcie mu. Dobrze, lewy. Bejgera masz! Dobrze! Bejgera! Pawlaka! No. Dobrze! Bejger, strzelaj! O nie. Ej, przydałbym się tam, przydałbym się tam. Mnie tam brakowało też. Biegnij, biegnijcie no! Pressing, jeden wyżej, jeden wyżej. Bejger, ruszaj się! Bejger, tamta strona! Pa- Pawlak, masz tamtego. Dobrze. Podejdź jeden! Lewy kryj Olesia! A chuj. Ja bym ich nie wpuszczał w ogóle, wyjebane. Nie, to czas będzie o dwa razy więcej.
Jesteś gospodarzem, ogarnij z nimi.
To nie, nie grają i chuj no. Powiedzcie, trzeba powiedzieć, że liga, liga to jest i nie możemy no. No można w sumie. Tam będzie twierdza raczej. Ej, Pawlak! Kiedy wejść za kogoś? A za kogo? Ja pierdolę. Dobra, to jak zmiany będą, to gadajcie, to ja wejdę najwyżej. Ja też no.
No. Fajnie się gra. Na początku to było fajne takie podanie. To było git. A teraz to gram jak gówno normalnie.
Lewy biegnij!
Ja bym dał lewemu jedną tak po znajomości.
Lewy strzelaj! Nie!
Lewy! Dawaj za kilka minut jak...
I teraz ja będę wchodził. Teraz ja będę wchodził. A ty będziesz... Nie wiem w sumie. Dobra, mówiłem. Każdy powiedział. Wiem. Lewy! Lewy!
Lewy! Zmień się z nim.
Czemu? Nie!
Czemu?
Kilka minut, a nie teraz!
No dobra.
Miało być.
Będzie mi tak pisał wynik, tak będzie, jakbyśmy grali osiemdziesiąt, bo wy już z dziesięć przegrywacie. No nie wiem, to osiem dziesięć.
No Kurwa, lewo!
No kurwa, nie jedziesz na mi. No to czekasz lepiej po prostu.
Ej, wyszła.
Ej, może jakąś zagramy?
Siema lewy.
Dobra! To idź środek, środek! Patrz Kaszuba! Kaszuba!
No jak, ale... Jak tam wszystkie robisz, to tak.
Dla mnie było sekundę wcześniej, sam mnie napierdalał po nogach. Tak jak pokazałem.
Lewy. Ja pier...
Lewy, zmienia się z nim!
Powiedziałem ci trzy razy, że możemy grać. Powiedziałem trzy razy, że możemy grać. Daj, ej, daj mi zagrać. Ale on chce na boisko wejść.
Nie no, lewy do zmiany.
Zmienić się zmienić.
Lewy, ty się już zmęczyłeś. Mieliście się pięć minut temu zmienić.
Lewy, no bo zimno już.
Lewy, zmiany za dwie minuty rób. No za minutę.
Wiesz, że ja, ja zagrałem Nikosiu pięć minut tylko. Przez całe
A ty jeszcze się zmienisz. Spokojnie, bo zimno jest. No tak.
Czemu Kaszuba ma na telefonie y, dziewczynka anime?
Dobra, nie zasłaniaj na tam.
Ну как нахуй восемь минут, сука, я тебе говорю, туда ты сюда.
czterdzieści minut.
trzydzieści?
czterdzieści.
Kto wchodzi?
Ja.
To dawajcie.
Nie, musi być mocniejszy skład. Ej, kto ma wejść? Pawlak, kto ma wejść? Bejgel czy Natan? Kto ma wejść? Pawlak! Kto ma wejść? Bejgel. Ja chciałem zostać dłużej, bo ja już się rozkręcałem.
A ja w ogóle nawet pięciu minut nie zagrałem.
Bo zobacz, jak my przegrywamy, no kurwa.
To nie jest życie jakieś. Nie jest gra o życie.
No ale kurwa, ale to jest liga, nie sparring. No trochę już więcej profesjonalizmu trzeba.
Ten Kaszuba ciągle gra do Pawła, do innego nikt.
Powiedz, że idzie. Ej, ile gramy już?
E, jest piętnaście. Jeszcze piętnaście minut. Ej, Pawlak, gdzieś w dwudziestej siódmej minucie niech Natan wejdzie, albo dwudziestej piątej. Tak, szesnasta minuta. Gramy trzydzieści, czyli jeszcze czternaście minut.
Dawaj, graj!
Ej, jaki wynik? zero. A sześć zero.
Jest sens grać, kurwa? E, jest sens grać?
No ale kurwa, nie będziemy dobierać.
Nie, ja nie mówię, że dobierać, no ale czy jest sens grać? Dostaniecie kurwa z trzydzieści.
No ale kurwa, i tak gramy w lidze, nie będziemy my robić walkowerów, no kurwa. Nie jesteśmy dla walkowerów tylko.
A wygrywacie jakieś mecze?
Mieli, mieli ostatnio wygrane kilka.
Szymon Żukowski wchodzi w bramki.
Nie po to przyjechaliśmy, żeby później nie po pięciu minutach yy, poddać się, no kurwa.
No ale nie po pięciu, już gracie z trzydzieści minut albo dwadzieścia.
Nie, siedemnaście na razie.
Jaka, jak wasza drużyna się nazywa?
E, Świt Wrocław. A co, osiem pięć zajęte?
Nie, wolne, ale nas jest za mało.
A, a wy co? Twierdza?
Nie, my tak o.
A, tak o. Ej, troszeczkę cofnij się.
Czemu na telefonie tutaj dziewczyna nie ma? Kogo to jest telefon?
Kaszuby.
O Boże. Kiedy jest przerwa?
E, za dwanaście minut.
A сколько вас вообще?
Co?
Ej, ile was jest?
Siema.
Może zagramy krócej na
Jest osiem pięć wolne.
Ej! Ej! Ej!
No,
osiem zero?
Się na nagraniu policzy. Ale co będziesz liczył taki?
Oni będą liczyć.
Zatrudniam się na Excelu.
To oni wpisują, oni będą liczyć.
Kaszubę masz!
A się obrócił.
Ej, to ławę wjebali.
dziesięć minut do końca połowy.
Do ile wchodzę?
Za sześć minut.
No, bez przerwy.
Czyli co, cały mecz bez przerwy?
Серйозно.
Chodzę za pięć minut.
Tak. Nie wiem, po co to robię, ale dobra.
A co robisz?
Że teraz y, mam cię wpuszczać, bo, bo i tak przegramy.
Ale po prostu w C S A.
Dobra. Bo ile na razie zagrałeś?
Przynajmniej jedna. Której? Co?
Ile zagrałeś?
Dopiero minuta. Minutę grałem.
Nie, dwie.
Minutę.
A, minutę.
No. Ledwo dostałem piłkę, dostałem chyba raz piłkę. Dwie.
No ale nawet nie przyjętą piłkę.
On nie rozumie mnie, nie?
Vinicius.
Sorry lewa. Sorry lewa.
Rożny!
Która minuta?
E, dwudziesta trzecia, z, za dwie minuty wchodzisz.
Ale trochę strefa.
O kurwa! Piotrek!
Kurwa, no nie wiem, no bo chuje ta laga, no! Kurwa, masz trzy zawodniki do podania!
Trzy zawodniki. Zawodniki. Dobra, to jest powinno być nazywane nie zawodnicy, tylko zawodniki. W dynię dostał. Bejgera masz! Strzelaj! Jest! Dobrze! Pawlak asysta, Bejger gol! Dobrze! Jest, kurwa! Świt gol! Bejger gol! <laughs>
Strzelaj! Ja!
Dobrze, bramkarz! O, Bejger wreszcie gola pierwszego strzelił. Ja pierdolę!
Za ile wchodzę?
Ej!
Ej, możesz mi wysłać tego gola!
Ej, już powinien Natan wejść! Za kogo?
Ej, tego gola możesz mi wysłać.
Za kogo powinien wejść Natan? Sid.
Jak za Sido? Nie za Pawlaka?
Nie, Pawlak zostań. Dobra. To po tej akcji Natan niech wejdzie chociaż na chwilę.
No sobie zimno.
Przy moim udziale byśmy mieli trzy gole, jakbym trafił. Wiesz? Ja byłem bliski tych dwóch goli. No sam widziałeś, co nie?
Przyjmiesz to! Ja pierdolę.
Strzelaj! Jest! Dobrze, Pawlak gol, a Kaszuba asysta.
Bejger i...
Dobra, teraz Natan niech wejdzie. Ty gol, Kaszuba asysta, Bejger gol i kto jeszcze asystę?
Wejdzie tego.
Ty.
No. Ja mam asystę i gola i Kaszuba ma asystę i, i tak.
I zero goli.
No.
Jeszcze, ale ja byłem bliski dwóch goli, co nie?
No.
Byśmy mieli cztery gole.
Trzeba próbować i dobrze nam idzie, nie jest aż tak źle.
Ej, ja, no ja zaczynam drugą połowę.
Dobra.
Ja wchodzę w drugiej połowie.
Ale na ataku aż tak słabo nie... Ale aż tak żu- źle mi nie szło. Ej, ale wracajcie się, Natan sam nie da rady.
Teraz będą mieli trudno. Mówiłem, teraz będzie tylko
No Natan, widzisz, nawet boisz się postawić nogi. E, dwudziesta ósma minuta.
Zagrajmy krócej w drugiej.
trzydzieści dawajcie.
Czemu?
Czemu?
Bo mieliśmy grać godzinę wcześniej.
No zagrajmy te trzydzieści. dziesięć minut tak nic nie zmieni. Pa, Kaszuba na gola. Sid, graj Kaszubę. Kaszubę mógł. Natan, nie. Nie, dobra.
Ale było blisko.
Teraz już nie trafimy żadnego. Jak mnie nie ma, to nie ma co robić, bo akcji nie ma. Ja to w ogóle. Brawo, Kaszuba.
Nie wiem, no kurwa!
Daj.
Powiedzcie, że mam plecy, no.
Ja zaraz mogę za kogoś wejść, bo ja mam dużo siły. Kaszuba na gola! Nie, nie ma. Biegnij, Kaszuba, do końca. Ej, dobra, wejdę za kogoś. Żeby jeszcze kole, gole zafarmić.
Ja na razie jeszcze nagrywam do końca połowy.
Dobra, schodzę za, za Bejgera wchodzę. Po tej akcji.
Okej.
Bo nie ma co. Ty, Bejger na... Ej, Bejger, zmiana!
Ej, teraz ty ponagrywasz, ja muszę odpocząć ręce, mogę? Odpocząć ręce? To teraz ty.
Dawaj, dawaj, Kononowski pod bramkę.
E, dwudziesta dziewiąta minuta.
Ale nie czasu, tylko wynik. dziesięć dwa?
No dziesięć dwa. dziesięć dwa, brawo! Sid gol, a kto asysta?
Ja, ja mam dwie asysty.
Dobra, Pawlak gol i dwie asysty, Kaszuba asysta, Sid gol. Dobra, no u nas, dlatego że nie mógł, bo ma kontuzję.
A, okej.
A ja zastępuję jego na napadzie. O Jezu! Która minuta?
trzydzieści.
Trzydziesta! Koniec połowy!